Dzień dobry, dzień dobry. Nie musicie regulować odbiorników. To jeszcze nie są testoranki, ale żeby jutro nie testować na produkcji, to robię test dzisiaj i równocześnie chcę Was po prostu zaprosić i opowiedzieć o tym, co na tych testorankach będzie, czego możecie się spodziewać, a czego nie będzie, bo to też, to też jest ważne. Na pewno będzie pięć webinarów, one będą w środę, czwartek, piątek i potem w poniedziałek i wtorek. Na pewno każdy z nich będzie na inny temat, na pewno będą zadania i na pewno będzie ciekawie, będzie ekscytująco i będzie wiedza i będą umiejętności. Ja nie wiem, czy znacie stronę Szkoła Testów Online przez Testoranki. Tutaj możecie znaleźć wszystkie szczegóły dotyczące tego, jak to będzie wyglądać, jak, jaki jest program. Są też linki właśnie do YouTube'a i do fanpage'a, bo na Testoranki nie trzeba się rejestrować, wystarczy po prostu przyjść i być online. I tutaj znajdziecie cały program i to też jest bardzo ważne miejsce, dlatego że tutaj będą pojawiać się zadania w trakcie tego tygodnia. Codziennie będzie się pojawiać nowe zadanko, bo można oczywiście przyjść i obejrzeć pięć webinarów, one będą dość krótkie, czyli w sumie to wyjdzie maksymalnie dwie i pół godziny na te pięć webinarów, ale jeśli dołożysz do tego ekstra, no przynajmniej dziesięć minut dziennie, no to już z tego wyjdą jakieś umiejętności, nie tylko wiedza. No i tak pierwszego dnia, czyli już jutro, będziemy mówić o czytelności, o tym, jak sprawiać, żeby nasze testy były trochę bardziej zrozumiałe dla ludzi, dla programistów, a nie tylko dla komputerów, bo to, że testy przechodzą i są zielone, to jeszcze nie znaczy, że są dobrze napisane. Następnego dnia, czyli w czwartek, będziemy mówić o testach jednostkowych, integracyjnych, gdzie jest ta granica, czym one mogą się różnić i, i skupimy się właśnie na tych różnych, na tych dwóch różnych rodzajach testów i też będzie zadanko do tego, do tego dnia. Trzeciego dnia, czyli w piątek, code coverage, ale nie jako taki magic number, jedna taka magiczna liczba, żeby jaka jest najlepsza. Potem wiem, że są czasami takie rozkminy, że czy powinniśmy mieć osiemdziesiąt procent, czy może sto procent, czy może dwadzieścia procent, gdzieś, prawda, dla każdego zespołu jest pośrodku. Ja będę mówić o czymś trochę innym, o tym, jak używać tej miary, jak używać takich różnych metryk właśnie związanych z pokryciem kodu testami, po to, żeby pisać lepsze testy, czyli co powinno się robić dalej, bo zmierzenie tego to jest jedno, ale co idzie dalej, no to jest zupełnie inna sprawa i to jest też dużo ciekawsza sprawa, więc dlatego będziemy się tym zajmować i też będzie zadanie do tego. Potem będzie weekend, więc będzie można sobie w weekend nadrobić zaległości, jeśli ktoś nie zrobi tych trzech pierwszych zadanek, a potem wracamy w poniedziałek z e, obiektami do zaślepiania, czyli z mockami, stabami, fejkami. Też trochę opowiemy o tym, czym one się różnią, e, kiedy można je stosować, po co w ogóle ich używamy i też oczywiście będzie zadanie domowe z tego. E, no i kończymy we wtorek, to już będzie grudzień, także zaczynamy grudzień, e, już takimi trochę zbudowanymi dobrymi nawykami dotyczącymi testów i będziemy mówić o asercjach, o tym, czy jeden test równa się jednej asercji, a jeśli nie, to kiedy możemy mieć więcej asercji i to jest ciągle ok. Także tak wygląda ten plan na najbliższy tydzień. Mam nadzieję, że będziesz, y, przez wszystkie dni, dlatego że to jest takie budowanie właśnie dobrych nawyków, to codzienne spotkania rano. Y, ja uwielbiam organizować poranne webinary i wszyscy, którzy na nie przychodzą, to zawsze mówią, że to jest taki fajny początek dnia, że tak dobrze się wstaje przez ten cały tydzień, bo czujesz, że, że coś fajnego się stanie, więc w ten grudzień już wchodzisz z takimi dobrymi nawykami, ale może być też tak, że interesują Cię tylko niektóre z tych tematów, więc wtedy zapraszam Cię po prostu na konkretny dzień. Tutaj możesz dodać do kalendarza sobie te, mm, te wydarzenia osobno. Także tak wygląda plan na testoranki. Widzimy się już jutro o tej porze mniej więcej co teraz, czyli o ósmej trzydzieści. E, dodaj sobie tę stronę, e, Szkoła Testów Online Testo-, Testoranki do ulubionych, bo, e, tutaj codziennie będą pojawiały się zadania i codziennie będą się pojawiały jakieś nowe szczegóły. Także zapraszam Cię serdecznie na Testoranki. Widzimy się już jutro o ósmej trzydzieści i daj znać, czy, czy będziesz. Miłego dnia.